Siemanko widzowie, ja jestem Piotr. Dzisiaj następny odcinek z 1v1 z widzami. Teraz gramy z Mysterio. On jest niby trochę lepszy ode mnie, ale zobaczymy, jak mu pójdzie. Może wygra, może nie. A może będzie wyrównany mecz, zobaczymy. Więc gramy. Pierwszą rundę gramy do trzech zwycięstw, tak jak ostatnio. Okej. Nie będę skakał, bo to trochę zbyt ryzykowne według mnie. Co on robi? Aj, na farcie, no na farcie po prostu fart, nie skill, pamiętajcie widzowie. Okej. Ja akurat miałem teraz skilla. Dobra. Okej, no tu już mecz będzie trochę bardziej wyrównany niż ostatnio, ale to dobrze. A, kurczę. Mysterio już bardzo ogarnia. Oj, oj, oj. Prawie dostałem bombę. On mnie trochę tutaj, kurczę. Nie no. Znowu na nuba zagrał, no. Kurczę. Okej. No nie. Daj wygrać. Okej. Na szczęście mi się udało wykorzystać to. On używa gadżetów Mysterio, więc jest naprawdę dobrze. Okej. Aj, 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 dziadu, no. Okej, jest 8-6. Ja trzy razy go zabiłem, dwa. Oj, presja czasu, Mysterio, co? Okej. Dobra, 10-4, 10-6. Ojeja. Okej, udało się, więc jest 1-0 w rundach. Okej, niech teraz Mysterio wybierze. Okej. Mówiłem mu, że on pierwszy wybiera, ale to już mniejsza o to. Oj, Belle, Belle. Oj, chyba przegram. Chyba przegram. Ja Belle dawno nie grałem. Nie miałem jej na 750, właśnie. Miałem ją na 700. Nie! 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 Kurde, nieważne. Nieważne. <laughs> XD. Misclick.
Dobra, chodź tu. Halo. No nie mogę, dobra. Dobra, teraz wybrać Star Power. Dobra. Chyba jest git. Okej.
Gotta secure the bag.
Obym wygrał.
I'm the leader of the gang. Hey, I got a job to do.
Shit. No co? Nie, nie.
Never forgets. Time to shoot and loot.
O co? Kurde. No nie. Nie mogę trafić tą Bellę. No ja dawno nie grałem z Belle, więc mały minus dla mnie. Ale dobra, udało się.
Oh, did you burn yourself?
Dobra, musimy tutaj pułapki rozstawić. To jest dobry pomysł. A może się nadzieję na którąś.
Nothing beats a well-welding welder's will.
No jak on tutaj nie wchodzi? No bez jaj. No nie. No to nie jest niemożliwe, że on tak to sobie przechodził, o. Nie!
Got you in my sights.
Kurde.
Time to collect.
Niesamowity mecz, nie!
Gang never
Jak? No nie, nie wierzę w to. Dlaczego?
Show some respect.
Dobra, ty frajerze.
Time to shoot and loot.
Nie, no już nie wygram. Nie, to już jest bez szans.
First we shoot, and then we loot.
No niestety, z 1-1. To teraz ja wybieram. A niech się zastanowię, kogo wybrać. O... Byrona.
Try my latest concoction.
Okej. Dobra. Mam nadzieję, że teraz wygram. Już z 1-1 w rundach. Niestety. Okej.
Sign here with your life.
I am swimming in weeks. You will pay for that, dearly.
Okej, udało się go trafić.
That was a big mistake.
Nie no, musiałem tego ulta użyć już.
Run, run as fast as you can.
Nie.
Try some snake oil extract.
No nie, lagi.
Was a big mistake.
Kurde.
The reptiles are growing restless.
No nie mogę go trafić.
I will end you.
No co jest?
You will pay for that, dearly. Have a free taste of doom.
No ile on ma tych gadżetów? Ej, wytyfy?
I shall return.
Że myślałem, że już nie miał żadnych.
Potential satisfaction guaranteed. I will end you.
No nie, nie zdążyłem ulta użyć. Więc jest 2-1 dla niego w rundach. Okej. Niech będzie B. Dobra, tu jest.
Beautiful. Let's see what's buzzing. Buzz off.
Okej, więc mam już przewagę tak naprawdę. Bo mam gwiazdkę pierwszą.
No nie! Ale na farcie to zrobił. Ja nie mogę. Ej, nie mogę gadżetu użyć! Ej, co jest? Ej, dlaczego nie mogę użyć gadżetu? I wytyfy?
Buzz off.
Ej, no tak, pewnie. A.
So many specimens to discover.
No. Jakim prawem mnie trafiła, nie to? Ej, dobra. Jaki farciarz.
Let's see what's buzzing. Think of the ecosystem. So many specimens to discover. So many specimens to discover. Hope you like the ecosystem.
Dzięki za oglądanie. Zostawcie suba, łapę w górę. Elo.